Siemanko, witam wszystkich gorąco. W poprzednim odcinku zapowiedzieliśmy Wam imponujący przejazd na Pločno, który jest najwyższym szczytem w centralnych Dynarach. Ze względu na swoją wysokość częstokrotnie określa się go mianem dachu Hercegowiny. I całkiem słusznie, bo na wiele szczytów poprowadzone są drogi, jednak tylko nieliczne wiodą na wierzchołki sięgające wysokości 2228 metrów nad poziomem morza.
Szymek, patrz, jakie rogi mają. Siema. Patrz, jak ten malutki tam pije.
No, fotografujemy was gwiazd.
A ta się kąpie, patrzcie. Szymek, patrz. Kąpiel wodną bierze. Obejrz, jak się chłodzą. Siema.
Szutrowo-kamienista droga prowadząca na szczyt liczy niemalże 12 km długości, uznając, że punktem startowym będzie wieś Bare. Po minięciu kilku odrębnych zabudowań oraz całkowitym przejechaniu płaskowyżu rozpoczęliśmy intensywną górską wspinaczkę. Liczne serpentyny o zróżnicowanym kącie zakrętu, a także nachylenia, które na niektórych rampach przekraczało 30%, sprawiały, że trasa była żmudna i wymagająca, natomiast sam przejazd zajął nam około godziny.
Już po trasie występowały silne podmuchy wiatru, które na grzbiecie góry momentami stawały się bardzo porwiste. Otaczające wierzchołki przysłoniły chmury, dlatego widok roztaczający się na panoramę był nieco ograniczony. Najważniejsze jednak, że na niebie świeciło słońce, temperatura powietrza przekraczała 25 stopni, a nawierzchnia była sucha. Takie warunki korzystnie wpływały na przebieg trasy, która w wysokich partiach, przede wszystkim zimą, ale nawet w maju, może być nieprzejezdna ze względu na zalegający śnieg.
Jesteśmy na szczycie Pločno. Myśleliśmy, że zjedziemy drugą stroną, bo tak niby jest tam droga dalej, ale tutaj jest zakaz, szlaban i jak się pytałam pana, to powiedział, że tamtą drogą to jedynie pieszo, a z powrotem musimy autem zjechać, no po prostu tą samą drogą, którą wjeżdżaliśmy.
Mijamy pierwszych kierowców na motorach.
Po zjechaniu do wsi Bare nie chcieliśmy pokonywać tej samej trasy, dlatego na skrzyżowaniu pojechaliśmy w lewo w kierunku wsi Końsko. Kiedy dojechaliśmy do głównej drogi R419, skręciliśmy w prawo. Jadąc dalej drogą asfaltową, po raz drugi tego dnia mijaliśmy jezioro Blidinje. Stamtąd czekała nas jeszcze 45-kilometrowa trasa do bazy noclegowej.
Przejeżdżamy przez Jablanicę. Tutaj jest chyba jakiś targ. Takie skupisko ludzi, bazarki.
To jakieś lokalne produkty.
No, duży targ.
Po wspinaczce na Pločno zjechaliśmy nad jezioro Jablanica. Siedzimy właśnie sobie teraz w restauracji, która należy pod kemping Miris Lieta, na którym się zatrzymaliśmy na jedną noc. Tutaj jest właśnie restauracja. Czekamy na jedzonko, to zaraz pokażę, jak wygląda. Zamówiliśmy sobie rybę. Ponoć jest to tutejszy specjał. Tam jest kemping, który potem pokażę. No to jest taki niewielki plac z prywatnym dostępem do wody. No i co? No na razie troszeczkę pogoda się zepsuła, zaczyna kropić, ale mamy nadzieję, że przejdzie, rozchmurzy się. I przyszły nasze dania, rybki. Tutaj jest jakiś specjalny domowy sos, robiony przez mamę od tego kelnera. Tutaj dzieci mają kurczaczki z frytkami, jakąś suróweczką.
A jakieś nuggetsiki, no.
Skrzydełka takie, no.
No.
Papryka jeszcze.
No to nic, będziemy konsumować. Burza nad nami cały czas krąży, ale na razie się jeszcze nie rozlało. Trochę się błyska, grzmi, na razie jest spoko. My już obiadek zjedzony i muszę powiedzieć, że dzieci dostały gratis po lodzie. A jedzenie ogólnie przepyszne. Zapłaciliśmy 120 marek za wszystkie te 4 obiady plus napoje.
Przepyszne.
Jesteśmy na terenie kempingu. Tutaj pod kemping należą leżaczki, można się bez problemu położyć. Dostęp do wody. Tu jest bezpośrednie zejście po drabince. Bardzo fajnie. Woda czyściutka, jak widać. Tam jest skocznia. Milena sprawdzi, czy jest ciepła woda.
Myślałem, że tak średnio.
Można tu sobie łódeczki wypożyczyć, skuterami też pływają.
Nie no, cieplusia. Cieplusia, jak tamta.
Cieplusia, no. Super. My tylko czekamy, aż przejdzie całkowicie burza, żebyśmy byli pewni, że nas piorun nie strzeli. No i przebieramy się w stroje kąpielowe, wchodzimy do wody.
Tu są takie domki do wynajęcia, a tam jest taki malutki plac, gdzie mogą stanąć kampery. Za jedną dobę tutaj będziemy płacić 25 euro. Za nas wszystkich plus auto.
Zbieramy motorówki.
Jak tam? A motorówki wybierajmy. Z którą wracamy, Szymon, do domu?
Niebieską.
Z niebieską, dobra, na pakę ją.
Szymek mówi.
Ładujemy na pakę i jedziemy na Jaszczębie.
Przyczepkę bierzemy i...
A to, a pojedziemy
Chodź.
Ale jak widać, ludzie się burzą nie przejmują. Płyną sobie łódeczką. Tutaj pływają. Ogólnie jezioro bardzo ładnie się prezentuje. Tylko tak jak tu widzimy wokoło są takie kurorty. Nie jest to dzikie jezioro. Przypuszczam, że z dziką miejscówką, żeby stanąć na dziko, no to też byłoby ciężko.
Musimy się troszkę wybić.
Szymon będzie skakał z pomostu.
Dawaj, Szymek.
Nie, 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 nie stąd, Szymon. Nie.
Dawaj, Szymek, na nogi.
Burza przeszła, ale nie jest za ciepło. Łukasz mówi, że w wodzie jest bardzo cieplutko, natomiast w powietrzu myślę, że jest może z 23 stopnie.
On jest niesamowity.
Zbliża się wieczór. My już jesteśmy po kąpieli. Siadamy sobie do stolika. Taki nastrój, świeczuszka. I odpoczywamy. Tu jeszcze pokażę, wokoło właśnie stoją sobie kamperwanki. Głównie Niemcy. Jest bardzo klimatycznie i przyjemnie. Na stół wjechał arbuzek, a na górze tutaj nasze dzieci bawią się z bośniackimi dziećmi.
A to jest fajna moja fura. Tata fajna moja fura.
Super, super fura.
Bardzo fajna, piękna.
Ale mi się podoba, jak się integrujecie, Szymek. Jest kozacko? Super. To jest właśnie urok kempingów, że jest tych dzieciaczków więcej i jest ta integracja. Tak, Szymek?
Tak.
Co składacie fajnego?
Ja składam auto.
Aha, a inni?
Nie wiem.
Nie wiesz, dobra. No to nic.
Baniani chyba składa restauracja.
Dobra. No to bye bye. <laughs>
Dzień dobry wszystkim. Mamy nowy poranek. Dzisiaj tak jest troszeczkę pochmurno. Ja może pokażę kamerką.
Bardziej tak zamglone wydaje mi się za górami jest, także to na pewno chmury rozgoni. My jemy śniadanko. Szykujemy śniadanko, na razie będziemy pić kawkę. No i co wam muszę powiedzieć, że w nocy tutaj no niby spokojnie, cicho, ale nad nami tam na górze jest ulica i praktycznie cały czas jeździły samochody, a nad ranem to już w ogóle bardzo głośno. To jednak budziło troszeczkę, ale najlepsze to było, jak o godzinie 4 rano z meczetu nawoływali do modlitwy. I to tak głośno <laughs> było słychać, a to trwa, nie wiem, z minutę, dwie, może nawet trzy. Ciężko to stwierdzić, bo to człowiek jeszcze zaspany, a tu wybudza się takie nawoływanie do Allaha. <laughs> Ale tak ogólnie jest całkiem przyjemnie. Na spokojnie sobie jemy i dzisiaj wyruszamy w stronę Mostaru.
Wczesnym rankiem wyruszyliśmy w stronę jednego z największych ośrodków miejskich w kraju. Z każdym przejechanym kilometrem robiło się coraz goręcej, w okolicach samego Mostaru natomiast temperatura przekraczała 40 stopni. Jesteście ciekawi, czy udało nam się zwiedzić Stare Miasto, a nasz pobyt można zaliczyć do udanych? Koniecznie oglądajcie kolejny odcinek.